Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie chciałbym porozmawiać o takim jednym specjalnym imigrancie urodzonym w Afryce Południowej, pochodzenia afrykanerskiego, panu Elonie Musku, jak to w Afrykaans się mówi, albo po angielsku jest znany jako Elon Musk, którego jakoś lewacy w Europie i w Stanach nie cierpią, gdyż między innymi odchudza on przerośniętą administrację pełną lewaków i wprowadza dobre reformy z nową administracją. I tutaj muszę zwrócić uwagę, że jakoś witający imigrantów z całego świata lewicowcy, zwłaszcza gwałcicieli, złodziei i wszelakich przestępców, bez ograniczeń wzywający do zniesienia granic, tutaj tego jednego imigranta, który zresztą jest obywatelem amerykańskim, chętnie by z kraju wyrzucili. I to tu i teraz. Widzimy oczywiście niekonsekwencje lewaków i obłudę, dlatego nie popieramy ich, demaskujemy ich kłamstwo, walczymy z nimi dzień i w nocy i nie dajemy im nigdy wytchnienia, żeby świat był dobry.